Welcome. Ja jestem emerytowanym anger issues. Ostatnio coś upuściłam, roztrzaskałam słoiczek, wysypał się cały suplement i wiecie co? Wzięłam wdech i wydech. Mówię, trudno. Dzisiejszy filmik jest e, totalnie poświęcony Barcelonie i odpowiedzią na wasze pytania e, zadane u mnie na Instagramie. Rozumiecie to, że w tym roku mija pięć lat, odkąd przeprowadziłam się do Barcelony i tak sobie właśnie o tym ostatnio myślałam. Dla mnie to jest niesamowite, że minęło już pięć lat, dlatego że doskonale pamiętam momenty, w których na przykład poznawałam nowych ludzi i ktoś mi mówił na przykład, że mieszkam osiem lat w Barcelonie, przyjechałem tutaj na Erasmusa i tak mi się spodobało, że zostałam osiem lat. Albo w ogóle nawet cztery lata, jak już słyszałam, że ktoś mówi, że mieszka tutaj cztery lata, to dla mnie było takie what? Ja nie wyobrażam sobie, że będę tutaj jeszcze tam za cztery lata. No i mija pięć lat i co? No poza tym, że bardzo szybko to minęło, no to jestem tutaj nadal w Barcelonie i w sumie trzeba przyznać, że fajnie się tutaj żyje i coś mnie tutaj cały czas trzyma, że nadal w tej Barcelonie jestem pięć lat później. No a przez to też, że tutaj jestem, ostatnio tak mnie właśnie naszło, że kurczę, dostaję dużo pytań, takie, które się dosyć często powtarzają, bo też nie każdy mnie od, od początku obserwuje. Ktoś trafia na mój profil, widzi, że jestem w Barcelonie i te pytania bardzo często się powtarzają, więc myślę, że fajnie może zaupdate'ować jakąś taką wiedzę o Barcelonie, albo może trochę będzie więcej tych filmików o, o Barcelonie, jeśli Wam się spodobają. I po prostu odpowiem na większość tych powtarzających się pytań właśnie tutaj. Oj, zacznijmy od mojego najmniej ulubionego pytania, bo ono się powtarza non-stop i ja nigdy nie wiem, jak na takie coś odpowiedzieć. Po pierwsze też dlatego, że jest TikTok i jest dużo polecajek w internecie, ale dostaję pytanie, co warto zobaczyć, wybieram się do Barcelony na dwa, trzy, cztery, pięć dni, napisz mi, co warto zobaczyć. I ja nie wiem, jak odpowiedzieć na takie pytanie, dlatego że uważam, że Barcelona ma tak dużo miejsc, które warto zobaczyć, że zależy od tego, jakim typem turysty jesteś, co Cię interesuje, jakie masz priorytety. Czy to jest architektura, czy to jest właśnie to stare miasto, zabytki, budynki, czy jesteś może bardziej typem osoby, która lubi znaleźć fajne miejsce na brunch, na matchę, porobić zdjęcia, czy jedziesz tutaj na imprezę, bo jest naprawdę można zwiedzić Barcelonę na kilka różnych sposobów i ja przyznam Wam się, jestem tym typem turysty, który oczywiście lubię zwiedzić jakieś takie popularne miejsca, akurat z czego na przykład słynie dane miasto, zobaczyć, e, jeśli to jest jakiś zabytek i tak dalej, ale raczej jestem taką osobą, że nie mam ciśnienia na super zwiedzanie, bardziej właśnie wolę sobie znaleźć jakieś fajne miejscówki z kawą, z jedzeniem, e, pochillować, lubię e, oglądać siłownie, jakie są w danych miastach, właśnie iść i zrobić trening, więc jestem totalnie jakby od tej strony, nie imprezuję praktycznie w ogóle, więc też już na przykład e, strona imprezowa w Barcelonie mnie też nie interesuje. E, dużo zależy od tego, czego szukacie i co chcecie w tym mieście robić, więc ja polecam TikTok, jest na TikToku masa, masa polecajek.
Są też osoby, które stricte mieszkają w Barcelonie i właśnie nagrywają taki content i myślę, że warto sobie samemu ocenić. No ale jeśli mówimy już o takich rzeczach um, podstawowych, czyli te główne punkty w Barcelonie, no to zwykle to jest właśnie ta Plaza Catalunya, czyli to, to, to główne miejsce, te główne centrum, um, Park Güell, Park Ciutadella, mniej powiedzmy znany Park Kaktusów, który ja bardzo lubię, on jest trochę dalej przy Montjuic. E, wiadomo, jest Tibidabo. Ja na przykład nigdy jeszcze na tym Tibidabo nie byłam, jakoś tak kilka razy się wybierałam i nigdy tam nie trafiłam. Jest budynek Gaudiego, e, jest Sagrada Familia oczywiście, like, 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 wiecie, po prostu jest, jest dużo miejsc, więc myślę, że też dużo mm, zależy od tego, co wy chcecie zobaczyć. Byłaś na meczu Barcelony, jak tak to <laughs> słabo. Byłam raz na meczu Barcelony i nawet ten TikTok gdzieś tam cały czas chodzi, bo widzę, że ludzie cały czas wchodzą na tego TikToka, którego wrzuciłam z meczu z Barcelony. Byłam kiedyś sama na meczu, to był dwa tysiące dwudziesty pierwszy, także co, fajnie byłoby powtórzyć to. Fajne przeżycie w sumie. Pójść sobie samemu na mecz. Dlaczego akurat Barcelona? To pytanie też bardzo często się powtarza i e, ja już kiedyś wspominałam o tym, jeśli ktoś mnie obserwuje dłużej, to może kojarzy. Barcelona była bardzo spontaniczną decyzją. Ja chciałam się gdzieś przeprowadzić, to był czas, kiedy przyjechałam z wymiany ze Stanów i byłam przez rok w Polsce. Wtedy też, wiecie, wydarzyła się pandemia i tak dalej i na pewno przez, przez jakiś chyba rok właśnie byłam w Polsce. Miałam kilka podejść do studiów. Pamiętam, że studia w początku gdzieś tam aplikowałam do Warszawy, później szybko później zmieniłam na Katowice. I pamiętam, że wtedy właśnie jakoś zakończyłam te studia. Jakoś totalnie nie czułam tego klimatu i pamiętam, że właśnie rozmawiałam też o tym z rodzicami, więc miałam zamysł gdzieś pojechać, ale jeszcze nie byłam pewna gdzie. I gdzieś tam ta Barcelona w sumie padła w rozmowach, dlatego że przede wszystkim jest stosunkowo niedaleko do Polski w porównaniu do innych miejsc, które rozważałam. No i pogoda, to, że jest ciepło przez większość roku, przez większość dni w roku jest słonecznie, nie ma co, na pewno to też bardzo zdecydowało, a nigdy wcześniej nie byłam w Barcelonie, więc dlatego mówię, że była to spontaniczna decyzja, bo e, pamiętam, że przed taką ostateczną decyzją jeszcze pojechałam właśnie w tamtym roku e, na tygodniowe wakacje tutaj z rodziną. Przyjechałam, żeby zobaczyć miasto i tak dalej, czy mi się w ogóle podoba, czy ja to czuję. I już przy okazji miałam też kilka pokojów do obejrzenia na wynajem właśnie, żeby też zobaczyć na żywo, jak to jest. I wiecie co? I pierwszy pokój właściwie, który przyszłam zobaczyć, albo on był drugi w sumie, to był drugi pokój, który przyszłam obejrzeć i bo tak mi się spodobało, wszystko było w porządku i też osoba, z którą miałam wynajmować, była całkiem w porządku. I pamiętam dokładnie ten moment, kiedy właśnie zastanawiałam się, kurczę, czy, czy robić to, czy nie, zaryzykować, no bo Nowy kraj, nigdy tutaj nie byłam, wiecie, sama przeprowadziłam się, no bo nikogo tutaj nie znałam. E, miałam iść na studia, więc e, wiadomo, że poznałabym z czasem ludzi. Jakoś nie stresowało mnie to, ale tak się zastanawiałam, wiecie, czy powinnam to zrobić. Pamiętam, że rozmawiałam z moją mamą i mówię, dobra, napiszę temu gościowi od e, mieszkania, od tego pokoju, że jestem zainteresowana, bo on tam miał bardzo dużo ludzi, którzy oglądali to mieszkanie. I napiszę mu, że jestem zainteresowana, że jak coś to okej i do niego należy decyzja, wiecie, czy on wybierze mnie, czy kogoś innego. I powiedziałam, że jak on się zgodzi e, dać mi ten pokój i mnie wybierze, e, to, to znaczy po prostu to jest znak, że powinnam się przeprowadzić do Barcelony. I po jakimś czasie pamiętam właśnie, że odpisał, e, że pokój jest mój i że będę mogła się wprowadzić. I co jest najlepsze, to jest w sumie jeden z niewielu takich znajomych, e, z którymi gdzieś tam nadal mam kontakt, e, też z jego dziewczyną. Razem mieszkają tutaj w Barcelonie teraz i gdzieś tam raz na jakiś czas się e, widujemy i spotykamy. I to jest fajne, bo w sumie to jest pierwsza taka osoba, którą poznałam w Barcelonie. Okazała się być super trafem, przemiłą osobą, no i też jednocześnie właśnie miałam dosyć szczęście z tym, z tym mieszkaniem, z tym pokojem, że tam wszystko, naprawdę było wszystko w porządku. Słuchając różnych historii w Barcelonie, jak to jest z mieszkaniami i z wynajmem, no to naprawdę poszczęściło mi się. No i przyjechałam tutaj oczywiście na początku na studia i teraz tak już w sumie zostałam w Barcelonie. W wieku dwudziestu trzech lat warto jest zaryzykować, przeprowadzić się i zacząć tam pracę. Nie jestem w stanie doradzić w tej sytuacji, z tego względu, że na przykład powszechną wiedzą jest, że w Barcelonie no nie jest zbyt kolorowo z rynkiem pracy i niektórzy mówią, że dosyć ciężko jest znaleźć tutaj pracę, a jak już, to też ta praca, tutaj ta płaca nie jest wysoka w porównaniu na przykład do tego, jaki jest czynsz w Barcelonie. Dlatego bardzo dużo ludzi, nawet którzy są stąd, którzy tutaj mieszkają, w wieku dwadzieścia plus, trzydzieści plus lat często jeszcze wynajmują pokój w mieszkaniu, bo po prostu czynsz jest tak drogi, że czasami się zupełnie nie opłaca. Myślę, że na dobry start byłoby szukanie właśnie pracy jako kelner, kelnerka, dlatego że jest to turystyczne miasto, zawsze znajdzie się jakieś miejsce, które szuka osoby do pomocy. Bardzo często jednak wymagają też hiszpańskiego, to zauważyłam. Natomiast ja miałam taki epizod właśnie z pracą tutaj i nigdzie o tym nie mówiłam, ale e, miałam taki okres, że faktycznie chciałam sobie jeszcze dorobić i mm, pamiętam, że założyłam konto bodajże na Job Today, tak się chyba nazywa ta aplikacja. I co jest e, najśmieszniejsze, to praca znalazła mnie, bo ja w pewnym momencie w ogóle jakby przestałam szukać e, i Totalnie jakby o tym zapomniałam i napisała do mnie właśnie, napisał do mnie jeden lokal, że poszukują osoby na stanowisko kelnerki i wtedy właśnie ten hiszpański nie był wymagany, bo ja powiedziałam, że no nie komunikuję się po hiszpańsku, tam coś rozumiem i tak dalej, ale wiecie, bez rewelacji. I to było fajne doświadczenie, bo po pierwsze mogłam zobaczyć, jak wygląda tutaj praca, jak wygląda płaca i też super umożliwiło mi to właśnie dopilnowanie jakby takich papierkowych rzeczy. Mogłam sobie właśnie dzięki temu też wyrobić social security number. No i jeśli chodzi właśnie o te zarobki, no to szczególnie o kelnerów i kelnerki nie ma tutaj szału. I tak jak często pokoje na wynajem wychodzą po sześćset, siedemset, osiemset euro za pokój w wspólnym mieszkaniu. Samo mieszkanie, takie studio, no to to są koszty w tym momencie około minimum tysiąc sześćset euro plus minus opłaty, więc myślę, że też z tym jest właśnie problem i z tymi mieszkaniami. Właśnie dlatego też dużo ludzi wynajmuje nadal pokoje. Więc czy ja bym tak ryzykowała? Nie wiem. Nie byłam w tej sytuacji, byłam trochę w innej sytuacji, przyjechałam tutaj na studia i miałam też wsparcie od rodziców, więc na początku wiadomo, też wynajmowałam pokój, na początku też ograniczałam swój jakby budżet, swoje wydatki, tylko skupiałam się na tych najpotrzebniejszych rzeczach. Także myślę, że warto mieć jakiś wstępny plan, obserwować i egzekwować. Będę na Erasmusie w Hiszpanii, jakie są mniej więcej ceny za zakupy spożywcze i siłownie? No i tutaj jeszcze zostając przy tych wydatkach, powiem Wam, że bardzo często jak jestem w Polsce, w Warszawie szczególnie, to mam takie hmm, <laughs> miałabym to taniej w Barcelonie. Bardzo często tak mam na przykład z jakimiś spożywczymi rzeczami. Nawet chyba ostatnio mleko migdałowe. Za mleko migdałowe w Polsce zapłaciłam siedemnaście złotych. E, tutaj kosztuje niecałe dwa euro, czasem dwa euro. Myślę, że jestem w stanie zaryzykować i powiedzieć, że te ceny są naprawdę dość podobne do Polski już i, i właśnie bardzo często mam takie coś, że kurczę, wydaje mi się, że w sumie ten rachunek w Polsce jest taki sam, jakbym miała w Barcelonie. Także tutaj jeśli chodzi o zakupy spożywcze, to wydaje mi się, że Barcelona jest jednym jeszcze z tych tańszych krajów i cena za siłownię e, też zależy właśnie jaka siłownia, ale ja za moją siłownię naprawdę nie narzekam, bo płacę za nią trzydzieści pięć euro na miesiąc. Tam była chyba tylko opłata taka przy zapisaniu się chyba, w, nie wiem, powiedzmy w wysokości dwudziestu euro. Pierwsza opłata. To jest umowa bez kontraktu, czyli nie muszę się zobowiązywać, że będę płacić przez rok, tylko po prostu w każdej chwili mogłabym zrezygnować. W każdym razie akurat moja siłownia jest całkiem spoko, przyzwoita, jeśli chodzi o ceny. Są droższe siłownie, w każdym razie ja nie narzekam na swoją siłownię i myślę, że te wszystkie takie Viva Gym, e, takie sieciówkowe, one będą podobnie wyglądać cenowo. Czy odczuwa się tam strajki przeciwko turystom?
I w ogóle pytania na temat właśnie strajków, pytania na temat tego, czy ja się czuję niemile widziana i co o tym sądzę, czy faktycznie ci turyści są tak irytujący. Słuchajcie, no kim ja jestem, żeby oceniać? No ja tutaj akurat w tej kwestii mam mało do gadania, bo uważam, że no, też jestem tak jakby takim turystą, który tutaj przyjechał, takim nomadem, e, który mieszka i, i pracuje zdalnie, ale jeśli miałabym tak szczerze się wypowiedzieć, to mieszkając w centrum jest przerąbane z turystami, szczególnie właśnie w tym okresie letnim, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień. To są naprawdę intensywne miesiące i ja jestem w stu procentach w stanie zrozumieć ludzi, którzy się irytują, których to już denerwuje, wkurza. Myślę, że są dwie strony, wiecie, tej sytuacji, bo nie można też nagle zrzucać całkowicie winy na e, turystów, bo no jednak to miasto jest miastem turystycznym, też dużo zarabia na turystach, ale jestem w stanie zrozumieć ludzi, którzy gdzieś tam są rozgoryczeni, że jest, wiecie, jest tłum, nie da się przejść, że niby jest brudno, że są imprezy. Największym chyba problemem przede wszystkim jest to, że jest właśnie deficyt mieszkań fajnych na wynajem długoterminowy. To jest w ogóle rzecz chyba na osobny filmik, ale e, nawet sama ta sytuacja z mieszkaniami, to co się teraz dzieje, większość mieszkań na wynajem, które są wystawione gdzieś tam na stronach, to są mieszkania, które zastrzegają sobie wynajem krótkoterminowy. Naprawdę e, już jest ograniczona liczba mieszkań na wynajem długoterminowy. I zastanawiałam się właśnie, dlaczego, e, dlaczego tak jest, ale dowiedziałam się, że właśnie te krótkoterminowe wynajmy są bardziej e, opłacalne, może po prostu bardziej bezpieczne dla ludzi, którzy wynajmują te mieszkania, dlatego że wszystkie opłaty wtedy przypadają na stronę osoby wynajmującej, wtedy musisz zadeklarować się, że ty po danym czasie się wyprowadzisz. Tutaj też istnieje coś takiego jak okupa i myślę, że o to głównie ludzie się troszkę zaczęli burzyć, że wszystko szło na Airbnb, wszystko właśnie szło na taki krótkoterminowy wynajem. A druga sprawa to jest, jest hałas po prostu. Ludzie, którzy mieszkają w centrum, a widzę, że tak jakby, wiecie, to, że jest centrum e, pełne turystów i pełne imprez, nie znaczy, że tam nie mieszkają ludzie, którzy faktycznie żyją w tych budynkach e, na co dzień i pracują i prowadzą normalny tryb życia. I ja też e, mieszkam w centrum i, i jestem jakby w środku tego wszystkiego i wiem, że w okresie letnim na przykład e, środa, czasem środa, czwartek, piątek, sobota to jest na bank e, noc, która będzie pełna hałasu. Czasem nawet o drugiej się budzisz. Ja śpię w stoperach, ale po prostu czasem jest tak głośno, że budzisz się z tego hałasu, z jakichś krzyków, darć, pijanych ludzi, e, albo nie wiem, kogoś e, obrabowali, krzyczy policja. Więc to e, Żyjąc w samym centrum tego, musisz się właśnie liczyć z tym, że po prostu jest mega głośno. I ja myślę, że po prostu niektórych ludzi to już to trochę doprowadza do szału. Ale tak jak mówię, myślę, że to jest na pewno bardziej rozdmuchane w internecie. Nigdzie nigdy nie spotkałam na żywo tych strajków, które się dzieją. Natomiast wiem, że ludzie właśnie trochę mają już dość. I, i wydaje mi się, że chyba nawet wprowadzili godzinę policyjną. Nie jestem w stu procentach przekonana, że to jest, wiecie, jakoś tam prawnie e, teraz coś faktycznie wprowadzili, ale wydaje mi się, że, że jest coś takiego, że można dostać karę, jeśli się hałasuje w danych godzinach. I w sumie to się nie dziwię, bo naprawdę mieszkając w samym centrum jest ciężko o, o spokój, o wyspanie się, o spokojną noc, bo cały czas coś się w Barcelonie dzieje. Także niby coś tam robią w tym kierunku, żeby mieszkańcom żyło się spokojniej, ale no wiecie, jest jak jest. Rozmawiasz w Barcelonie po angielsku, czy jednak musiałaś się nauczyć hiszpańskiego? Ahora hablo español. Mówię po hiszpańsku. Uczyłam się przez dłuższy czas, nawet jeszcze miałam jakieś kilka miesięcy temu zajęcia cały czas z native'em, żeby gdzieś tam ten język sobie dopracowywać, ale powiem Wam, że bez problemu można dogadywać się tutaj po angielsku i chyba to jest największy problem, bo pamiętam, że w Stanach ja byłam zmuszona mówić tylko i wyłącznie po angielsku i to jest bardzo niekomfortowe, ale to jest najpiękniejsze, co może Was spotkać, bo po prostu jesteście zmuszeni nauczyć się tego języka i dogadywać się z ludźmi. Tutaj jest trochę inaczej, bo mimo tego, że czasami faktycznie potrzebny jest ten hiszpański, mniej się potraficie dogadać na przykład, nie wiem, jak w jakichś przychodniach, w jakichś urzędach, e, albo jak gdzieś wyjedziecie poza Barcelonę, to już ludzie nie mówią tak e, po angielsku. No to mimo wszystko jesteście tutaj w stanie się dogadać w większości po angielsku i ja nawet do dzisiaj często właśnie na przykład mówię po hiszpańsku i tak dalej. Bez problemu można się posługiwać angielskim, e, natomiast e, ja już myślę, że tak opanowałam ten hiszpański do takiego poziomu komunikatywnego, że jestem w stanie porozmawiać z daną osobą, dogadać się, rozumiem wszystko praktycznie, ale tak żeby jeszcze czuć się w tym jakoś perfekt, absolutnie nie. Ale z drugiej strony, czy jakoś mam teraz takie parcie na ten hiszpański i presję, żeby umieć go perfekcyjnie? Chyba już nie. Kiedyś chyba miałam taką ambicję, teraz mam takie, kurde, w sumie rozumiem większość. Myślę, że jakbym faktycznie się teraz przycisnęła i jeszcze słuchała więcej po hiszpańsku, może zaczęła czytać po hiszpańsku, gdzieś tam mogłabym sobie podszlifować ten język. Jaka dzielnica jest najlepsza do zamieszkania? To jest też dobre pytanie. Jeśli chodzi o dzielnice do, do mieszkania, no to na pewno fajniejsze są właśnie te spokojniejsze dzielnice. Możecie albo e, szukać, na przykład ja bardzo, jeśli chodzi o dzielnice, jakie lubię, to, to jest Poblenou. Lubię, bo jest e, bliżej morza, jest spokojne, takie właśnie bardziej mieszkalne. I też właśnie przy Poblenou, przy Diagonal Mar, to są okolice takie bardziej nowoczesne, bardziej nowoczesna część Barcelony, macie więcej budynków, jakichś ofisów e, i też więcej hoteli. Lubię też Glorias, e, tam jest Westfield, jest właśnie centrum handlowe i też macie więcej takich nowoczesnych budynków. No albo na przykład trzecia opcja, no to Eixample. Wydaje mi się, że właśnie okolice Eixample i już wszystko tak wyżej e, wydaje się być fajne do mieszkania. No i też spokojniejsze, chyba takie najbardziej powiedzmy te zaludnione turystycznie obszary, no to to jest właśnie ta Plaza Catalunya, wszystko wokół niej, Gotico, też właśnie początek Eixample, Barcelona, tak, Born, czyli Barceloneta. Już rozmawiamy o dzielnicach, to na przykład jak wyświetlają Wam się mieszkania, to fajne mieszkania w przystępnych cenach zawsze pokazują Raval. Raval to jest najgorsza dzielnica, to jest takie... No to jest właśnie tam na przykład, gdzie nie chciałabym chodzić i, i kiedyś e, często przechodziłam właśnie tamtymi okolicami, bo na przykład też miałam jakąś tam szkołę hiszpańskiego właśnie tam, albo łatwiej mi było dojść do Sant Antoni, też dużo ludzi sobie chwali Sant Antoni do mieszkania, tylko że to jest właśnie przy Raval i jakoś po prostu ta okolica mnie e, trochę zniechęca. Dzieje się też, że właśnie często dużo e, kradzieży i tak dalej, więc ja raczej bym unikała Raval i w ogóle jeśli nie macie potrzeby też chodzić do Gotico, do Gotico, w ogóle Raval, Gotico i tak dalej, to nie ma co. Nieoczywisty must see lub go, must go w Barcelonie. Że mam właśnie odkrycie e, ostatnio. Miejsce z mrożonym jogurtem, czyli takim odpowiednikiem lodów, e, wiralowy z TikToka, miejsce w, e, właśnie w Born. Przepyszny, przepyszny mrożony jogurt. Ja tak jak ostatnio trochę zrezygnowałam z lodów, jakoś nie, nie mam parcia na lody, tak po prostu ten mrożony jogurt jest przepyszny, jest nie za słodki e, i można sobie do niego dodać różne dodatki, jak najbardziej warto i nazywa się Myka. Jakie formalności musiałaś ogarnąć, żeby zamieszkać w Barcelonie, to znaczy numer nie i tak dalej, krok po kroku. To jest e, też w ogóle osobna historia, bo jeśli chodzi o numer nie, tak jak sobie teraz myślę, ogarniałam to wszystko, jak się tutaj przeprowadziłam, więc dwa tysiące dwudziesty pamiętam, czy tam dwa, przełom dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jeśli chodzi o numer nie, to jest tak jakby taki wasz ala PESEL, no coś takiego, bo jest też ten Social Security Number, ale ten Social Security Number to jest tak jakby taki N I P, a nie, to jest tak jakby taki PESEL, o ile dobrze, jeśli ktoś e, wie lepiej, to może mi, mnie poprawić w komentarzach. Numer nie jest Wam potrzebny nawet do założenia głupiego numeru telefonu hiszpańskiego. Nawet jeśli chcecie zamówić e, IKEA do domu, chcecie zrobić zamówienie online, musicie mieć numer nie. Nawet jeśli chcecie zamówić coś z MediaMarkt online, też musicie mieć numer nie. Więc ten numer nie jest potrzebny. Jak się go robi? Teoretycznie powinno to być też bezpłatne, bo e, można jakby aplikować na stronie jakiejś tam urzędowej, żeby ogarnąć sobie wizytę na komisariacie, w takim ofisie. Ja pamiętam, że miałam tą wizytę na komisariacie, więc bodajże to są chyba komisariaty. Nie mam zielonego pojęcia, jakie dokumenty tam były potrzebne, dlatego że robiłam to dawno temu i pamiętam, że miałam jak właśnie kontakt do kogoś z em, kto pomaga przy ogarnianiu tego, właśnie od kogoś z moich studiów. U mnie dużą, e, dużym e, plusem było to, że ja byłam już na studiach i byłam zapisana na uniwersytet w Barcelonie. Dzięki temu miałam papierek jako potwierdzenie, że jestem tutaj studentem i mogę aplikować o numer N I E. Ale czasami jest na przykład tak, że nie macie jakiegoś potwierdzenia z pracy, bo może, mogą to być studia, może to być praca i na przykład potrzebujecie wynająć mieszkanie, no ale nie macie na przykład e, tego potwierdzenia, nie macie numeru N I E i nie wynajmą wam mieszkania. A żeby mieć numer N I E, to też trzeba podać jakiś adres w Hiszpanii, żeby na tym numerze, na tym dokumencie był napisany wasz hiszpański adres. Więc to było takie, pamiętam, e, błędne koło, że mm, ktoś mógł mieć na przykład problem z ogarnieniem mieszkania i z adresem do numeru N I E, no bo jak mieć adres do numeru N I E, skoro nie jesteś w stanie nawet wynająć mieszkania, bo nie masz numeru N I E. Właśnie pamiętam, że z tym był mega problem. Ja akurat miałam ten plus, że tym moim takim zaświadczeniem były te studia mm, i też już wynajmowałam jakby poprzednio pokój po prostu pod danym adresem i udało mi się dzięki temu właśnie zdobyć numer N I E i później byłam w stanie właśnie e, ogarnąć sobie hiszpański numer telefonu, hiszpańskie Wi-Fi. Tutaj, żeby umówić się na taką wizytę, trzeba polować na właśnie e, miejsca, że są jakieś dostępne miejsca i wiem, że niektórzy nawet logowali się z samego rana codziennie na tą, na tą stronę i szukali, czy, czy jest jakaś, e, jakaś wolna godzina właśnie, żeby zabukować to miejsce, żeby zrobić sobie ten dokument. I problem jest w tym, że jest tutaj właśnie e, dużo takich um, mafii, po prostu ludzi, którzy wykupują masowo te wizyty, bo na przykład mają możliwości i później sprzedają je na przykład za pięćdziesiąt, sto, dwieście, trzysta euro. Najprostszym sposobem, żeby w ogóle umówić się na taką wizytę i dostać tą wizytę najszybciej, jak potrzebujecie, no to jest wybrać się do takiej osoby, albo często to już są nawet biura i po prostu oni oferują e, takie, takie, takie wsparcie. Ja pamiętam, że dostałam kontakt do jednej osoby, gdzieś musiałam jechać w ogóle do tej osoby, nie wiem, trzydzieści minut stąd, e, zapłacić pięćdziesiąt euro, żeby ta osoba umówiła mnie na wizytę i pamiętam, że to jakoś bardzo płynnie wyszło, bo później miałam, nie wiem, wizytę na następny dzień. Pojechałam znowu jakieś kolejne trzydzieści minut na ten komisariat, pamiętam, to był komisariat, ledwo kto mówił po angielsku, więc jakoś tam po prostu half English, half Spanish się dogadaliśmy i dostałam dokument. I taka cała historia, więc um, jeśli chcecie zrobić to najtaniej, no to trzeba wtedy polować i szukać tych wizyt, albo żeby zrobić to jak najszybciej, no to lepiej jest po prostu znaleźć sobie kogoś, kto się tym zajmuje, kto ma dojścia i kto po prostu ma już te wizyty i po prostu jest Wam w stanie ogarnąć ją trochę wcześniej. Także ten dokument jest Wam taki e, najbardziej potrzebny. No i jeszcze, żeby tutaj pracować w Barcelonie, no to jest potrzebny ten Social Security Number. Ja pamiętam, że właśnie dzięki temu, że podjęłam się tej pracy na jakiś czas w Barcelonie, no to ci pracodawcy mogli mi w nim pomóc i ja po prostu ten Social Security Number otrzymałam.
Więc już nie mam pojęcia, jak się go załatwia. Czy polecasz Barcelonę jako miejsce do zamieszkania? Tak, polecam. Polecam i powiem Wam, że szczerze nie myślałam, że tak dobrze będzie mi się tutaj mieszkało, żyło. Co prawda ostatnie w sumie był taki moment, że miałam tutaj przerwę, jakby mieszkałam trochę hybrydowo w Polsce, trochę tutaj i to był taki moment, że trochę jakby przepaliłam się Barceloną, jakkolwiek to zabrzmi. Miałam taki czas, że gdzieś tam może ta okolica, w której e, mieszkałam, mnie przytłaczała i właśnie też dużo ludzi, dużo turystów i tak dalej, potrzebowałam trochę odetchnąć, ale po kilku miesiącach tak mi się zaczęło tęsknić za Barceloną i tak zupełnie inaczej zaczęłam ją postrzegać i tak bardziej właśnie doceniać to miasto. E, no teraz e, też mam taką perspektywę, bo były różne momenty, miałam różne momenty w życiu i mieszkałam w różnych też miejscach tutaj w Barcelonie, więc taki mam, każdy etap to jest trochę co innego, każde miejsce tutaj to jest też trochę co innego, inne doświadczenie, więc fajnie jest po prostu to miasto poznawać z różnych stron. Mimo tego, że to jest jedno miasto, to widzę wiele różnych perspektyw. Na ten moment mi się bardzo podoba Barcelona i szczerze, jak często tak przyjeżdżam do Polski, to już też chce mi się od razu wracać do Barcelony. Ktoś właśnie zadał pytanie, dlaczego wspominałaś, że chcesz się wyprowadzić. Nie ma tutaj konkretnego powodu. Myślę, że bardziej chyba ta myśl moja, że tu już mija pięć lat i ja nie wiedziałam, że tak długo potrafię zostać w jednym miejscu, to mi dało do myślenia, że może fajnie byłoby coś zmienić, bo chcę mieszkać w innych miejscach, chcę zobaczyć też, doświadczyć czegoś innego. Natomiast Barcelona jest teraz takim moim komfortowym punktem, bo, bo przyzwyczaiłam się do tego, że podróżuję do Polski, mam fajne połączenie, gdzieś tam to życie swoje dzielę właśnie między Polską i Barceloną i też może dlatego, że tak dużo się u mnie dzieje, że jestem raz tutaj, raz tutaj, jeszcze gdzieś indziej jadę, to nie czuję, że tak non-stop jestem w Barcelonie, więc może dlatego teraz trochę się tak uspokoiło. Ale nie zmienia to faktu, że może gdzieś tam w przyszłości coś się zmieni i, i będę chciała spróbować czegoś nowego. Czy spotkałaś kiedyś jakiegoś piłkarza F C Barcelony? E, nie, nie spotkałam żadnego tak na żywo e, piłkarza F C Barcelony, ale słyszałam, że dużo z nich tutaj właśnie imprezuje. Czy naprawdę tam tak kradną? Lecę za dwa dni, a jestem roztrzepana. E, pewnie już jesteś po swojej wycieczce do Barcelony, ale tak, naprawdę tam tak kradną i... I to nie jest fake, to się dzieje naprawdę. Warto mieć to na uwadze, mieć oczy dookoła głowy, jak torebeczka to tylko za-, zasuwana na, wiecie, na suwak, nic otwieranego, nic gdzie można włożyć ręce, najlepiej wszystko przy sobie. Ja mam już taki syndrom Barcelony, że nawet jak przyjeżdżam do swojego miasta w Polsce i idę miastem i wiecie, trzymam telefon w ręce tak mega mocno, torebkę pod pachą i po prostu idę, ale potem mam takie, kurde, przecież tutaj, tutaj mi się raczej nic nie stanie i nikt mi tutaj nie wyrwie torebki z ręki ani, ani telefonu. W Barcelonie takie rzeczy się dzieją, e, byłam świadkiem, e, więc e, po prostu warto się nie zapuszczać w takie nie za ciekawe dzielnice typu właśnie Raval. E, no wiadomo, ten Born i ta Barceloneta też są niebezpieczne gdzieś tam, e, bo, bo to są właśnie imprezowe okolice. A propos było tego właśnie pytanie, czy faktycznie niebezpiecznie jest poruszać się tam wieczorami. Także myślę, że trzeba zachować jakieś środki ostrożności. Ja nie czuję, że Barcelona jest takim bardzo niebezpiecznym miastem, a ludzie jednak e, na takie je kreują i, i mówią, że Barcelona jest bardzo niebezpieczna, jeśli o to chodzi. Ja się tak nie czuję, ale też może dlatego, że już nie imprezuję, nie pojawiam się w tych miejscach, które są takie zagrożone, w których coś się dzieje, w których jest właśnie jakaś drama, akcja i tak dalej. Zwykle staram się już być wieczorem w domu, ale nawet jeśli chodzę wieczorem, nawet jeśli gdzieś wychodzę, nawet jeśli wracam wieczorem do domu, nie czuję, że jestem w niebezpieczeństwie. Myślę, że warto na przykład z imprez jednak wybrać taksówkę, jechać prosto do domu, niż gdzieś tam wracać na nogach, szczególnie w szpilkach. Ja bym właśnie unikała takich sytuacji. No i myślę, że też wiadomo, w grupie jest raźniej, więc jeśli jest taka możliwość, to trzymać się razem, wracać do domu razem i tak dalej i raczej powinno być wszystko w porządku. To były pytania, które najczęściej pojawiają się na temat Barcelony. Jeśli chcecie więcej filmów o Barcelonie, mam coś takiego ostatnio, że mogłabym trochę więcej o tej Barcelonie ponagrywać, mam trochę teraz więcej motywacji i jeśli tylko będzie zainteresowanie, to jak najbardziej na coś takiego się zdecyduję. Myślę, że warto, ch- chciałabym wykorzystać potencjał Barcelony um, i może właśnie pokazać Wam jej trochę więcej. Że koniecznie dajcie znać, czy może więcej vlogów ode mnie, czy może więcej Barcelony, może coś tam się uda zrobić. Także co, do następnego. Dzięki za oglądanie. Na razie, pa.